To jest podsumowanie wiadomości w Radiu 90. To Robert Krzyżaniak. Zapraszam.
Raport reporterów i dziennikarzy w Radiu 90.
Wciąż niewiele wiadomo w sprawie tragicznego wypadku na stoku w Ustroniu. Jak was informowaliśmy, w ubiegłą środę po 10 na Czantorii zginął 32-letni narciarz. Był obywatelem Słowacji. W tej chwili nie wykluczamy żadnej z hipotez dotyczących przyczyn wypadku, także tej wskazującej na nadmierną prędkość, z jaką mógł poruszać się mężczyzna, przyznał w rozmowie z Radiem 90 prokurator rejonowy z Cieszyna Andrzej Hołdys.
No, wiemy tylko tyle, że narciarz, obywatel Słowacji, zjeżdżając w przygotowanym stoku, zjechał poza wyznaczoną trasę i uderzył w metalowy element armatki naśnieżającej tę trasę. W wyniku tego doznał urazów ciała, które skutkowały jego śmiercią. Trwają czynności na miejscu zdarzenia ze skutkiem śmiertelnym. Był obecny prokurator, technik kryminalistyczny, dodatkowi funkcjonariusze policji, policja na nartach. No i przeprowadzono tam wnikliwe oględziny tego miejsca, pozabezpieczano ślady, dowody. No i w tej chwili postępowanie się toczy i będzie zmierzało do wyjaśnienia przyczyn tego całego wypadku, okoliczności wypadku.
Nie odbyła się jeszcze sekcja zwłok narciarza, nieznana jest wciąż bezpośrednia przyczyna jego śmierci. Śledczy sprawdzają też, czy ze strony ośrodka zachowane zostały wszelkie zasady zapewniające bezpieczeństwo osobom korzystającym ze stoku.
Tego w tym momencie nie jesteśmy w stanie w 100% powiedzieć. No była trasa przygotowana zjazdowa, tak jak na każdym wyciągu. Natomiast co do szczegółów, no będziemy to ustalać.
Więcej szczegółów w tej sprawie mamy poznać za około 2-3 tygodnie. Tragiczny w skutkach wypadek na przejeździe kolejowym w Rybniku. We wtorek przed godziną 9 na ulicy Kożdoniów pociąg wjechał w traktor. Jego kierowca zginął na miejscu, mówi młodszy brygadier Wojciech Rduch z Rybnickiej Komendy Straży Pożarnej.
Po dojeździe na miejsce zdarzenia okazało się, że pociąg towarowy, wykonując manewr cofania, najechał na przejeżdżający przez przejazd ciągnik rolniczy z naczepą. Ostatni wagon tego pociągu najechał na ten ciągnik, przeciągając ten ciągnik przez odległość kilkudziesięciu metrów. Ciągnik jest kompletnie zniszczony, znalazł się w zasadzie pod kołami wagonu. W wyniku tego zdarzenia kierujący ciągnikiem siodłowym poniósł śmierć. Działania strażaków polegały na wykonaniu dostępu do osoby przy pomocy narzędzi hydraulicznych.
Rybniccy policjanci wyjaśniają okoliczności tego wypadku. Piekarze z regionu mogą w każdej chwili zostać pozbawieni dostaw gazu. Dostali list z Polskiej Spółki Gazownictwa. Znaleźli się w grupie odbiorców podlegających ograniczeniom zasilania, np. w sytuacjach kryzysowych, kiedy zagrożone zostanie bezpieczeństwo paliwowe państwa. Lokalni rzemieślnicy obawiają się, że z dnia na dzień będą musieli zamknąć produkcję.
Niepokojące jest to, że my jako przedsiębiorcy musimy zwracać uwagę na stopień zasilania gazu i reagować wyłączaniem produkcji, bo będziemy zmuszeni do, nie wiem, jakichś kar. Cały ciężar na nas spada w W obecności teraz dzisiejszego kryzysu na Ukrainie i tak dalej o zabezpieczenie żywności, a musimy tutaj borykać się z takimi sprawami gazu, nie? Nie jesteśmy przygotowani na jakąś szybką zmianę opału, bo węgiel jest zablokowany, drzewo musi być odpowiedniej jakości, olej opałowy nie wszyscy są przygotowani na to, żeby zamienić palniki gazowe na palniki olejowe. I tu jest problem, który musi być w jakiś sposób rozwiązany. Nie wiadomo, czy będziemy zaraz odcinani, bo są liczniki w taki sposób skonstruowane, że to można zdalnie ten gaz wyłączać. Czy my będziemy mieć jakiś czas na to, żeby skończyć produkcję, nie doprowadzić do zniszczenia materiału.
Mówi Robert Zając, który prowadzi piekarnię w Radlinie II od 1989 roku, zatrudnia 17 osób. To już drugi cios wymierzony rzemieślnikom po podwyżce cen gazu, dodają piekarze.
Już te rachunki gazowe są 3 razy większe, jak były do tej pory. Do tego dochodzi światło, do tego dochodzi mąka i inne produkty też. Takie są ceny, że musimy po prostu podnieść tę cenę.
Koszty tego gazu tak drastycznie podrosły. Nasza produkcja nie będzie funkcjonowała, zakłady po prostu zostaną postawione przed faktem dokonanym i co z pracownikami, co z kosztami, które cały czas ponosimy. Cały ten ciężar tego przeszedł na rzemieślników, na producentów żywności albo na tych, którzy weszli w ekologię i zaczynają opalać gazem, olejem opałowym. Paliliśmy węglem i zaraz przeszliśmy na ekologiczny jakiś tam olej opałowy, no ale to się dzisiaj odwraca przeciwko nam.
Mówi Jolanta Warczok, właścicielka piekarni w Marklowicach, i Robert Zając. Grażyna Sobala, prowadząca z kolei piekarnię rzemieślniczą w Wodzisławiu, już teraz zaczęła wspomagać swoją produkcję piecem opalanym węglem.
10 pracowników, 4 uczniów. Jeżeli taka sytuacja mnie dotknie, to ja po prostu muszę w pewnym momencie powiedzieć: przepraszam bardzo, moja kochana bando, moja kochana brygado, moja kochana załogo, od jutra nie pieczemy. Nikt nas nie rozumie, rzemieślników. Ja pamiętam słowa pana profesora Reicha, który 25 lat temu mówił, że Polska zostanie podzielona krzyżem na 4 strefy. 4 potencjalnych globalnych producentów pieczywa wejdzie na Polskę i to będą fabryki chleba. I tak dokładnie jest, to obserwuję przez te 25 lat. Markety nam utrzymają cenę na dumpingowym poziomie. Nasza piekarnia pracowała 7 dni w tygodniu, piekła 12 wypieków na dobę. W tej chwili ja po mężu pracuję 5 dni w tygodniu, piekę 1 wypiek na dobę. Jest wszystko przeciwko nam.
Według rozporządzenia Rady Ministrów z 17 lutego przedsiębiorcy powinni zostać poinformowani o wprowadzeniu ograniczeń co najmniej 10 godzin przed tym faktem. Urząd Regulacji Energetyki wyjaśnia, że plany wprowadzenia ograniczeń przygotowuje się każdego roku. Jest to działanie rutynowe, a polskie przepisy zostały dostosowane do unijnych, stąd konieczność poinformowania odbiorców o maksymalnych dobowych i godzinowych ilościach poboru gazu ziemnego w poszczególnych stopniach zasilania.
W wiadomościach Radia 90 sprawdzaliśmy, jak miasta regionu pomogą Ukraińcom w razie wybuchu konfliktu zbrojnego. Jak już wiecie, Rybnik przygotowuje dla uchodźców budynek szkoły w Niedobczycach, a pozostałe miasta? W Żorach będzie dla nich 30 miejsc na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Roju, zapowiada Adrian Lubszczyk, rzecznik prasowy Żorskiego Magistratu.
Żory oczywiście są otwarte na wszelką pomoc dla naszych sąsiadów z Ukrainy. My jako miasto zgłosiliśmy obiekt, w którym moglibyśmy gościć napływających uchodźców. Tym obiektem jest ośrodek rekreacyjno-sportowy w Żorach Roju. Tam mamy przygotowanych na już 30 miejsc dla uchodźców. To są pokoje dwuosobowe, gdzie oni mogliby w zasadzie od zaraz zamieszkać. Oczywiście jesteśmy też otwarci na dalszą, szerszą pomoc. Już dzisiaj wielu Ukraińców w Żorach mieszka, w Żorach pracuje. To jest społeczność, która się bardzo dobrze w nasze miasto wpisała, zintegrowała i my jesteśmy otwarci na wszelką pomoc.
W Jastrzębiu-Zdroju także chcą pomagać, choć jak mówi Izabela Grela, rzecznik magistratu, miasto nie posiada wolnych budynków.
Na pewno Jastrzębie-Zdrój będzie chciało pomóc, jeżeli zajdzie taka potrzeba uchodźcom z Ukrainy. Niestety na terenie naszego miasta nie mamy domów studenckich, internatów czy wolnych mieszkań, ale pani prezydent zapewnia, że jeśli taka pomoc tymczasowa będzie potrzebna, to dostosujemy obiekty miejskie do potrzeb uchodźców z Ukrainy i na pewno wesprzemy także wyżywieniem, zabezpieczeniem ich potrzeb. Jako Jastrzębie też mamy partnerskie miasto na Ukrainie, to jest Borszczów i do tego Borszczowa już wysłaliśmy list, w którym pytamy, czy coś potrzebują, czy mają jakieś potrzeby, czy jest wskazana jakakolwiek pomoc.
Na pomoc uchodźcy z Ukrainy mogą liczyć również w Wodzisławiu Śląskim, mówi Klaudia Bartkowiak, rzecznik tamtejszego Urzędu Miasta.
Wodzisław Śląski jak zawsze jest otwarty na zapewnienie pomocy uchodźcom. Mamy tutaj taką formę, która mogłaby być dostępna dla uchodźców, czyli moglibyśmy dać tym uchodźcom możliwość wynajmu lokali wchodzących w skład mieszkaniowego zasobu miasta. Oczywiście osoba, która uzyskałaby status uchodźcy, mogłaby mieć przydzielony taki lokal mieszkalny w oparciu o zapisy naszej uchwały miejskiej z 2021 roku. Jednakże musimy pamiętać, że priorytetem, który z takiej uchwały wynika, jest to, by mieszkania były przede wszystkim zabezpieczone dla osób zamieszkujących na terenie miasta.
W Cieszynie urzędnicy zapowiadają, że w razie zaostrzenia konfliktu na Ukrainie takie miejsca dla uchodźców powinny się znaleźć w zasobach komunalnych miasta. W drugim tygodniu ferii zimowych na Śląsku reporterka Radia 90 była na zajęciach organizowanych przez Wodzisławską Bibliotekę. W oddziale dla dzieci i młodzieży akurat trwało przygotowywanie karnawałowych masek.
Ja ostatnio w niedzielę byłam na basenie z moją rodziną i mój tata akurat pobił rekord, bo tam były liczniki.
Budujemy z czegoś, na przykład z Lego, albo byliśmy na basenie, albo gdzieś się przejść.
No ferie ogólnie mijają nam w domu. Chodzimy do babci czasami na kawę wieczorem. No raczej można sobie coś tam robić w domu, jakoś ten czas sobie zająć, na przykład jakieś gry planszowe pograć z rodziną.
Śniegu brakuje?
Bardzo brakuje. Na sankach się jeździło.
Co to będzie za maska?
Kosmita. No byłem na balu karnawałowym w szkole kosmitą. Nikt nie był takim samym.
A jak ferie ci mijają? Co robisz w ferie?
Byliśmy w górach na sankach, zjeżdżaliśmy, jechaliśmy gondolą na taką wielką górę i zjeżdżaliśmy z samej góry.
Czyli w górach śnieg jest?
Tak był, ale już nie ma. Ja się bawię z rodzicami, mogę sobie grać na konsoli i fajnie się bawimy. Mamy grę właśnie z biblioteki tutaj, gramy sobie.
Ja mam maskę lato. Nie lubię zimy.
To jest zima i lato.
Czyli dwie pory roku.
Tak.
Tego śniegu ci brakuje czy nie?
Brakuje.
Też mi brakuje tego śniegu. Spotykam się z koleżankami, najczęściej wychodzę na spacery czasami.
Usłyszała Monika Sokołowska od uczestników zimowych zajęć w bibliotece w Wodzisławiu.
Więcej na radio90.pl.